Cześć Wam wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Karolina i witam Was kolejny raz na kanale Świat Między Stronami. Dzisiaj z racji już jesiennych okoliczności, bo mamy pierwszego października, przychodzę do Was z nagranym przez siebie T B R-em na jesień. Jak wiadomo, te T B R-y często są takie, że nie do końca je realizujemy. Szczególnie ja mam z tym ogromny problem, ale zważywszy na to, że ten T B R na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czyli na cały aktualny rok, idzie mi, nawet bym powiedziała, że całkiem dobrze. Postanowiłam, że tej jesieni chcę przeczytać też niektóre książki z tego T B R-u, ale także kilka właśnie nowych pozycji. I wybrałam sobie do tego swojego właśnie jesiennego T B R-u dziewięć książek, które Wam teraz pokażę i pokrótce opowiem, dlaczego właśnie to je chcę przeczytać w tym jesiennym czasie. Zaczniemy sobie od literatury pięknej, bo to w niej pokładam ogromne nadzieje, jeśli chodzi o ten jesienny czas. I mam tutaj książkę, którą wybrałam sobie właśnie do tego T B R-u rocznego, czyli Złodziejkę książek Markusa Zusaka. Bo jeśli chodzi o ten tytuł, wiadomo, że narrator jest tutaj bardzo specyficzny, a narratorem jest tutaj po prostu śmierć. Więc w tym okresie takim jesiennym jak najbardziej jest to książka, która wpisuje się też w te ramki klimatu jesiennego. I to jest książka, po którą faktycznie chcę sięgnąć, mimo że to jest cegiełka, a ja nie mam już aż tyle czasu, ile chciałabym mieć na przeczytanie różnych pozycji, ale to będzie jedna z tych, po które no muszę sięgnąć. Nie wyobrażam sobie innej opcji tutaj na tę jesień. Następną książką, którą wybrałam sobie do tego T B R-u, to książka, która też znajduje się w moim rocznym T B R-ze, a mianowicie chodzi o książkę Sally Rooney Gdzie jesteś, piękny świecie. Dlaczego? Z prostej przyczyny, bo to jest ostatnia książka wydana na rynku polskim, której nie miałam okazji przeczytać. Ona zbiera również mieszane opinie, jak to jest w przypadku właśnie tej autorki, ale gdzieś tam mam mocną ochotę przeczytać coś spod jej pióra. Ona pisze o milenialsach, o trudnych relacjach, więc może to będzie właśnie książka na ten jesienny czas do przeczytania pod kołderką i z kubkiem dużej herbaty lub kawy w ręce. Książka, która dosyć często migała mi na różnych kanałach. Dużo było w stosunku do niej też opinii, że jest dobra, że jest naprawdę bardzo dobra i porywająca. Jest to współczesna opowieść o rodzinie, o trudnym życiu dziewiętnastoletniej Sus. A to nic innego jak właśnie książka z serii dzieł pisarzy skandynawskich i Jonas Bengsto, Bengt, nie będę kaleczyć nazwiska, Życie Sus. Książka przykuwa już na pierwszy strzał okładką. No i zdaniem, które tutaj jest, Sus ostrzy swoje noże, kocha je, często wyjmuje i ogląda. To broń, która chętnie zatopiłaby się w ciele. Te noże chcą rozdzielać, kroić i zabijać. I ja nic więcej o niej nie chcę wiedzieć. Wiem, że dużo osób sobie ją właśnie chwali, a że z tymi dziełami skandynawskimi nie mam dużej styczności. Z tej serii czytałam tylko Jeden tytuł, Początki Tillera, a chcę po prostu sięgać po więcej, przeczytać, zobaczyć, a że to jest krótka książka, więc to będzie też moim zdaniem taka książka na raz, do przeczytania właśnie wieczorem, a tematyka też jest taka wpisująca się w ten jesienny klimat. No zobaczymy, co tutaj spotkam w tej pozycji, a jak przeczytam, to oczywiście przyjdę z recenzją. Jeśli chodzi o literaturę faktu, wybrałam sobie jeden tytuł, ale taki konkretny. Wydaje mi się, że na trzy miesiące jesieni jest to realne do wykonania, a mianowicie coś, czego w moim życiu ostatnio brakuje, czyli biografie muzyczne, książki o muzyce, a mianowicie Please Kill Me, czyli punkowa historia punka. Jest to dosyć pokaźna cegiełka, ja już ją na swojej półce mam też dłu- dosyć długo, dlatego zdecydowałam się, że sięgnę po to. No chyba nie trzeba tutaj nic za dużo mówić. No, punkowa historia punka, czyli taki skondensowany przewodnik po tym, co się działo na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku i tego, jaką rolę punk odegrał właśnie jeśli chodzi o nurty muzyczne, o styl i o samych ludzi, bo to w reportażach jest jak najbardziej widoczne. Tym miłym akcentem przechodzimy do fantastyki, bo fantastyka, te wszystkie właśnie książki gdzieś tam z realizmem magicznym, to też te tytuły, na które ja jesienią osobiście mam dosyć sporą chętkę, ale o literaturze faktu też jeszcze usłyszycie na moim kanale, bo zbliża się listopad, czyli miesiąc non-fiction, gdzie ja organizuję swoją akcję, do której Was już teraz zapraszam, ale o niej opowiem też wkrótce na kanale. Ale jeśli chodzi o fantastykę, coś, co też znalazło się na tym moim rocznym T B R-ze, a co wypadałoby w końcu przeczytać, to Madeline Miller i pieśń o Achillesie, czyli retelling właśnie mitu o Achillesie, napisany w taki zupełnie inny sposób. Dużo o niej słyszałam, też coraz więcej takich niepochlebnych opinii pojawiło się na jej temat w ostatnim czasie, jak przeglądałam właśnie Bookmedia, ale chcę przeczytać, chcę przekonać się na własnej skórze i właśnie chyba te niepochlebne opinie sprawiły, że no mam ochotę jeszcze mocniej po nią sięgnąć, a zobaczymy, jak ta opowieść o bogach i ta cała mitologia została przełożona i napisana w ten współczesny już sposób. Coś, co teraz jest szumnie czytane przez wszystkich użytkowników Bookmediów, czyli tak, składam tutaj stuprocentowe przyrzeczenie, że tej jesieni chcę przeczytać Kosiarzy. Kosiarzy Neila Shustermana. Mam już wszystkie trzy tomy na swojej półce, zatem będzie coś na zasadzie czytam serię na raz, chociaż no, objętość tych tomów jest dosyć spora. Jak doskonale wszyscy wiedzą, Kosiarze to świat, gdzie została wyeliminowana śmierć, a ci właśnie tytułowi kosiarze mają za zadanie raz na jakiś czas pozbyć się kilku osób ze społeczności, dlatego żeby nie doszło do przeludnienia. Nic więcej nie chcę wiedzieć, więcej nie wgłębiałam się w ten temat. To, co teraz Wam powiedziałam, znam z polecajek zaksiążkowanych, które już head head czasu temu mówiły o tym.
A teraz z racji wznowienia no, coraz więcej osób czyta, sięga, więc mam nadzieję, że i mi się uda to zrobić właśnie tej jesieni i przeczytać całość na raz. Z racji, że skończyłam trylogię Wojen Makowych, smuteczek, bo ona była u mnie rozłożona na bardzo długi czas, to chcę sięgnąć po coś nowego, a że mamy ten sezon jesienny, który już tutaj podkreśliłam chyba z dziesięć tysięcy razy podczas trwania tego odcinka, to chcę sięgnąć po książkę, która również jest na mojej półce już stosunkowo długo, czyli Deborah Harkness i Księga Czarownic. No chyba nie trzeba nic tutaj więcej mówić. Czarownice, ten październik, który też gdzieś tam wydarzeniami nawiązuje do Salem, do procesów czarownic i ogólnie do tego, co się działo w świecie, październik, też wystąpienie Marcina Lutra i to wszystko, co, co historia po prostu napisała, więc czarownice i ja tutaj z tą książką mam nadzieję, że spędzę kilka przyjemnych wieczorów. W moim czytelniczym czasie nadszedł również czas na sięgnięcie w końcu po nic innego jak Niewidzialne życie Addie LaRue Wiktorii Schwab, bo z tą autorką spędziłam kilka przyjemnych wieczorów czytając jej serię Cassidy Black, o której mówiłam na kanale, a do którego filmu Was serdecznie odsyłam. A że Niewidzialne życie Addie LaRue to w sumie zawiązanie paktu z diabłem, podpisanie cyrografu na siebie i życie wieczne naszej Addie LaRue i jej przeboje w sumie życiowe, jak to wyglądało, jej uczucia, emocje i to wszystko, co wiązało się z podjęciem takiej, a nie innej decyzji. Faustowski pakt. Zobaczymy, jak tutaj właśnie w tym sezonie jesiennym się odnajdę w tym tytule i czy również go pokocham tak bardzo, jak wielu czytelników. I ostatnia książka, tematycznie trochę właśnie dalej do tego jesieniarskiego czasu, mocno go już poczułam w tym październiku. To książka, którą ja mam po angielsku, która chyba nie doczekała się wydania polskiego, a przynajmniej nic mi o niej nie wiadomo i ja ją kupiłam w sumie z takiego czystego przypadku na jakimś antykwariacie na Allegro, ale to już naprawdę sporo czasu minęło od tego zakupu. To nic innego jak książka The Babysitters Coven. <laughs> Książka, która ma mnie na nowo wprowadzić do świata czytania po angielsku, bo troszeczkę od tego odeszłam. Czuję, że ten mój angielski zaczyna mi szwankować i to tak mocno, więc z racji tego, że muszę się nieraz zastanowić, jak powiedzieć coś pięć razy i to miałam też przy tym tytule, więc jest to chyba dobra motywacja do tego, żeby przeczytać w końcu coś po angielsku i wrócić do tego czytania po angielsku, którego mi brakuje, a niektórych książek z racji tego, że na rynku polskim nie ma, to chciałabym też czytać właśnie po angielsku, wrócić do tego, podszlifować z powrotem swój język, który gdzieś tam ulega zapomnieniu przez to, że już nie studiuję, nie mam lekcji angielskiego, nie mówię też często po angielsku, no bo jednak się z tym nie spotykam, ale z czytania bardzo dużo rozumiem, bo to zawsze było moim atutem, że czytając dużo rozumiałam dużo więcej, aniżeli właśnie e, mówiąc, bo z mówieniem zawsze miałam jakieś tam problemy, aczkolwiek, tak jak mówię, e, bardzo chętnie sobie sięgnę po ten tytuł, bo on już też troszeczkę zalega na tej półce.
A jak już przeczytam, to oczywiście dam znać. I to by było na tyle. To jest dziewięć moich książek, które zamierzam przeczytać tej jesieni. Trzymajcie za mnie kciuki, bo te T B R-y są jakie są i zawsze tak bywa, jak bywa, że no nie do końca dotrzymujemy tych obietnic czytaniowych, <laughs> jeśli chodzi o te książki, mówiąc tak kolokwialnie i, i tak swoim, moim slangiem. Ja również trzymam kciuki za Wasze T B R-y i za to, co Wy sobie zaplanowaliście do przeczytania na tę jesień. Dajcie mi oczywiście znać w komentarzach, jakie książki Wy macie w planach do przeczytania tej jesieni, a może coś czytaliście z tego i polecacie mi przekolejkować to w moim T B R-ze, żebym sięgnęła po to szybciej. Czekam na Was w sekcji komentarzy i do usłyszenia niebawem. Cześć!